Dobry wieczór Państwu. Przez pierwsze dwadzieścia pięć minut kontrolowaliśmy to, co działo się na boisku. Później zrealizowaliśmy bramkę Wiśle Kraków. Po naszym rzucie wolnym poszła szybka kontra. Dośrodkowanie, błąd w kryciu. Dostaliśmy bramkę na jeden zero i właściwie od tego momentu oddaliśmy się w ręce przeciwnika, który mógł podwyższyć zdecydowanie szybciej na dwa zero. Miał okazję, przejął inicjatywę. Dla nas mecz się rozpoczął z kolei od momentu rzutu karnego. Wróciliśmy do tego spotkania i napieraliśmy. Wisła już nie miała tylu okazji, a my z kolei nie wykorzystaliśmy tego, co, co mieliśmy. Dobra gdzieś sytuacja Robaka, strzał w poprzeczkę, kilka takich zagrożeń pod bramką Miśkiewicza, ale nic nie, nie wpadło. Eee, może już dobrze, że ta liga się, czy ta runda się dla nas, dla nas kończy. Myślę, że zawód generalnie, ja czuję taki niedosyt e, po tym meczu z postawy swojego zespołu. W tej naszej słabej lidze, powiem szczerze, może nie słabej, nie najlepszej lidze, dla mnie najsłabszym ogniwem są sędziowie. Jeżeli ktoś mówi, że oni nie popełniają błędów, to jest w błędzie. Obydwie strony dzisiaj miały duże pretensje do arbitra. To, że nie pokazał kartki Miśkiewiczowi przy rzucie karnym, to pewnie on tylko sam wie, dlaczego nie pokazał kartki. Jakiejkolwiek, ale kartki. Kilka decyzji i w jedną, i w drugą stronę. Dziękuję.
<clears throat> Tego, co się spodziewałem przed meczem, że będzie to mecz e, walki, bo e, i Pogoń Szczecin, i my chcieliśmy wygrać. Pogoń Szczecin na wyjazdach gra bardzo dobrą piłkę, wygrała wiele spotkań i obawiałem się, że będzie to dla nas e, trudny przeciwnik i tak się stało. E, Cieszę się, że wy-, wygraliśmy, bo tak jak wam zawsze mówiłem, najważniejsze są dla nas punkty, żeby zostać w ósemce. E, jesteśmy na podium. Cieszy i piłkarzy, i mnie, i kibiców przede wszystkim, bo jednak jest nadzieja, że w tym, e, że na wiosnę, e, można powalczyć o, o coś więcej. Ale żeby powalczyć o coś więcej, to wy wszyscy wiecie, co nas czeka. E, to wszystko.